Hej, hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj jestem w Pepco i zobaczymy, co tu dzisiaj ciekawego. Tutaj za 45 takie fajne, wysokie skrzaty. Nóżki mają chyba rozciągane, bo z tyłu stoją takie na podwyższeniu. Tutaj też takie pluszowe, siedzące zabaw, no takie figurki za 15 zł. Są też również koce. Koce różnego rodzaju i jak widzicie też nawet od 40 zł, 1,30 m na 1,70 m kosztuje tutaj akurat 45. Akurat ten sprawdzimy jeszcze jeden, ten też, ten sam wymiar i ta sama cena. I tutaj jeszcze jeden i ten będzie chyba w cenie 40 i to jest 1,30 m na 1,70 m i ma bardzo fajne takie wykończenie od tej strony drugiej, czyli takie gładkie. Tutaj mamy już LEDową dekorację, taka kula fajna, ona jest 96 LEDów, ona jest na baterię, cena z timerem chyba nawet jest 30 zł, bardzo fajna kula. No i oczywiście mnóstwo, mnóstwo dekoracji różnych, różnistych. Przybywa cały czas, także tylko takie poglądowe tutaj zajrzenie na te półki. No jest tego po prostu mnóstwo, także musicie sobie podejść do sklepu po 40 zł, fajne te poduchy. No i zobaczyć właśnie, czy Wam coś tam brakuje, czy potrzebujecie coś dokupić. Ostatnio Wam pokazywałam te stroje andrzejkowe. Bardzo fajnie wyglądają <clears throat> bluzki, spódnica. Tutaj widzę jeszcze taką świąteczną koszulkę. Ta koszulka jest, słuchajcie, z krótkim rękawem. Rękaw jest taki obniżony, z tego co zdążyłam zauważyć. I tutaj mamy cenę 25 zł i rozmiary do 2XL. Dostępność. No i oczywiście mnóstwo szalików, rękawiczek. Tutaj kolejne rękawiczki się pojawiły w fajnym kolorze, takim cappuccino. Te rękawiczki są w cenie 17 zł. Także bardzo fajna cena. Tutaj mamy kolejne takie, zobaczcie, jak z dzieciństwa, rękawiczki na, tutaj akurat nie na sznurku, tylko na rzemyku za 15 zł. Jeszcze taka jest koszulka świąteczna za 25 z Grinchem, od XS do 2XL jest ona dostępna. Bardzo fajne też koszulki.
Właśnie te na licencji. Myślę, że lepsze jakościowo. Tutaj jest też bardzo fajna propozycja dla pań, czyli taki sweter. Zobaczcie, taki półgolf, wzór warkoczowy, bardzo ładnie to wygląda i od spodu mamy wypuszczaną tak jakby koszulę. Tutaj rękaw ze ściągaczem, góra też, tutaj taki ściągacz u góry, tu jest przód tego sweterka. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. I tutaj mamy 60 zł od S do 2XL. Taka jest tutaj dostępność. Co jeszcze mamy? Tutaj jeszcze ten widzę sweter jest w kolorze beżowym, czyli albo szary, albo beżowy. Tutaj mamy kolejną rzecz, czyli taki, no taki też sweter. Zobaczcie, taki z włoskami. On jest w kolorze też krysz, różowy, szary, w cenie 60 zł, od S do 2XL jest dostępny. Także bardzo fajna też propozycja i ten dekolt jest takim dekoltem wodą. Tutaj mamy też bluzę. Ostatnio Wam pokazywałam tą białą z czerwonymi napisami. Teraz jest odwrotnie, czerwona z białym. Bardzo fajna taka propozycja, słuchajcie, mniej brudząca. Bluza posiada ocieplenie i tu mamy cenę 40 zł, od S do 2XL jest dostępna. Ta bluza jest po prostu świetna, bardzo, bardzo mi się podoba. Lubię takie rzeczy sportowe. No, na co dzień właśnie ubieram się raczej na sportowo. No i pojawiły się też piżamy. Piżama tutaj akurat na licencji, tu jest akurat Stitch. Mamy długi rękaw, ale spodenki są krótkie, z taką nitką złotą przechodzącą. I tutaj mamy 50 zł, cenę od S do XL dostępność. No i tutaj piżama w kratę, już długi rękaw przy górze i długie spodnie, 60 zł do XL dostępne, taka typowa krateczka, idealna na <clears throat> święta, na jesień, no czy nawet już teraz sobie, no teraz na jesień można już sobie takie cieplejsze piżamki ubierać. No i oczywiście dostępne jeszcze sporo sweterków. Z takich nowości tutaj na regałach z tymi dekoracjami wszystkimi do kuchni, fajne deski po 15 zł. Akurat te w kształcie choinki. Tutaj jeszcze mamy taką śnieżynkę. Też fajne, fajne dechy, typowo takie, wiecie, wzory na święta. I tutaj mamy 15 zł za tą dechę. I co jeszcze? No oczywiście podkładki, kubki, talerze, ale większość już było pokazywane, to tylko tak dla uaktualnienia, czy coś tutaj doszło. Tutaj bardzo fajne do serwetek takie gwiazdki za 12 zł, 4 sztuki. Tutaj też taki zestaw kubków widzę. Zaraz zobaczymy, jaką ma cenę.
Ten zestaw, kochani, oczywiście na początku filmu 30 zł. Bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Możecie również podbijać moje filmy. I kochani, tutaj jeszcze fajny zestaw, bardzo mi się spodobała taka filiżanka. Ona jest taka nieregularna w wykończeniu. Tutaj mamy złoty uchwyt. Jest w komplecie właśnie z talerzykiem i tutaj cenę mamy 15 zł, także cena jest bardzo, bardzo dobra. Jeżeli chodzi o takie piękne filiżanki wykończone, one mają ranty również w kolorze złotym. No i dostępne jeszcze fajne te kubki w paski, ale tutaj jeszcze jestem na dziale łazienka. Tu już mamy takie zestawy świąteczne do łazienki, no w sumie nie, raczej do łazienki, bo to z kubkiem na pastę typu 17 są z tym ciasteczkiem. Także fajne zestawy, nawet na prezent mogą być. No i tutaj trochę akcesorii jeszcze Wam pokazuję do łazienki. Bardzo fajne zestawy są w kolorze właśnie, zobaczcie, kosmetyczka różowym w cenie 20 zł lub czarnym. I tu macie zestaw pędzli z gąbeczką, także bardzo fajne. Nawet mówię na prezent, no bo to już ten czas, <laughs> żeby pomału zacząć myśleć o prezentach. Tutaj jest również bardzo dużo rzeczy pojawiło się w Pepco, na przykład taka misa za 50 zł. Ona ma takie łopatkę i taką łopatkę i mieszadło w zestawie. Mnóstwo ściereczek, mnóstwo też tutaj mamy patelni różnego rodzaju, ale też Wam chciałam pokazać właśnie ilość tych rzeczy już świątecznych, słuchajcie, do pieczenia. Także jest tego mnóstwo, łącznie z papierami już ozdobnymi do pakowania prezentów. Tutaj mnie coś zaintrygowało i to jest takie naczynie w cenie z luminarka 27 zł, naczynie do pieczenia. Tutaj macie też podane wymiary. Tutaj ono jest białe z zewnątrz, tak jak luminark, wszyscy znamy. No i chyba wsadzając po prostu do lodówki możemy sobie tam użyć tej pokrywki. Tutaj jeszcze kolejne takie się pojawiło też do pieczenia naczynie o dużej pojemności 5,4, szkło borokrzemowe w cenie 40 zł. Także jak się komuś stukło albo ktoś potrzebuje, to są w tej chwili dostępne i duża pojemność. I kochani, jeszcze tutaj zajrzałam, bo zobaczcie, jeszcze takie formy są do airfryera nawet po 10 zł. Te formy są silikonowe, także można sobie to zakupić i piec w airfryerze.
Tak, silikonowe formy i tutaj jeszcze bardzo fajne takie mniejsze, zobaczcie, tortownice, takie malutkie, też bardzo fajnie wyglądają na jakieś mini wypieki po 10 zł. Oczywiście formy do mafinek, mnóstwo jakichś takich akcesorii kuchennych. Pamiętajcie, że zawsze tutaj możecie dostać. Bardzo fajna też kolekcja tych łyżek po 8 zł kuchennych. Tutaj macie też łopatkę, kolejne łyżki, także super wybór, jeżeli chodzi o te akcesoria. No i też są świąteczne już donice. Oprócz tych, co zawsze, ten bardzo fajny biały z tą figurką w cenie 20 zł. To oczywiście jest ceramika, więc to jest cięższe. Tutaj macie takiego też za 20 zł renifera, tak? To będzie renifer. I tutaj jeszcze macie Mikołaja. To wszystko jest, tak mówię, ciężkie, ceramiczne. Tu będzie problem z tym, ale za chwilę może drugą wezmę dwie ręce pod uwagę. Zdjęłam donicę i jestem z ceną 15 zł. Także takie, zobaczcie, akcesoria świąteczne już są dostępne również jako donice. No i oczywiście nie mogło zabraknąć świeczek. Świeczki Mikołaje. Tutaj mamy, zobaczcie, tak wyglądającą za 12 zł. I tutaj jeszcze kolejne takie świece już gwiazdki też w różnych oczywiście kolorach. Tu macie zielony, czerwony i ten biały. I one, te gwiazdki są w cenie 7 zł, więc bardzo fajna też cena. Tutaj kolejne, zobaczcie. Także sporo rzeczy już tych świątecznych. Ja tak wychwytuję po prostu to, co mi tam wpadnie w oko. 12 zł. Oczywiście nie jestem w stanie Wam pokazać wszystkiego, ale jak pójdziecie do sklepu, będziecie zachwyceni. Tutaj mamy też dyfuzory, takie z Mikołajem. One będą w cenie 17 zł, także też można sobie zakupić taki zapach już na święta. No bardzo fajne są te świece sojowe. Ja jestem za świecami sojowymi. Tutaj akurat taka duża, chyba dwie dyszki, bo się zapatrzyłam. O różnych zapachach, też bardzo ładnych. Są też takie tutaj kominki z woskami, dostępne po 20 zł. Też już takie, zobaczcie, świąteczne, fajnie wyglądające. Także już sporo tego się pojawia. Oprócz tego w stałej ofercie mnóstwo świeczek i dyfuzorów. No i świąteczna już bielizna, to akurat dla panów, dwie pary shortów i tutaj mamy cenę 25 zł, także bardzo fajna kwota. I tutaj pojedyncze, też już takie prezentowe, z różnymi tutaj nadrukami świątecznymi za 15 zł sztuka, więc jednak w tym dwupaku wychodzi taniej. No i dla panów też tutaj pojawiają się bluzy świąteczne, między innymi taka, super, 50 zł kosztuje, od S do 2XL dostępna, więc bardzo, bardzo fajnie to wygląda. No i tutaj jeszcze koszulki, t-shirty, jakaś taka elegancka koszula nawet się pojawiła. No i tutaj jeszcze znalazłam taką koszulę. Koszula jest w cenie 30 zł i macie ją do 2XL. Kolor taki ciemno-zielony. I chyba tyle, kochani, na dzisiaj. Oczywiście już świąteczne skarpety, całe stojaki, tu jeszcze shorty dla pań z Grinchem po 15 zł. I fajne też staniki. Zobaczcie, tutaj taki w kokardki wzór, bardzo, bardzo ładnie to wygląda, po 20 zł. No i chyba na dzisiaj to będzie wszystko. Ten 25. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli macie oczywiście życzenie, o łapce w górę i pozostawieniu komentarza, chociażby serduszka. Z góry dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.